Tu mamy ten stojak, co wyciągaliśmy skrzynię ze Stigera. Ale jest troszkę za szeroki i nam się nie mieści tutaj. Ale znalazłem, mam taką ramkę, co na trasie nieraz używam, żeby coś podstawić. Także ona tu pasuje. Tutaj tylko coś damy, położymy i na tym podwiesimy tą wyciągarkę i w ten sposób będziemy skrzynię obniżali, tylko z tym, że musimy siłownik dać do góry i go tam przywiązać. No, tam to się nie mieści, o to mi chodziło.
Aha, ja jeszcze czegoś, jakiejś konstrukcji szukałem.
A to stało tak blisko. No, to stało tak blisko, że nie było widać tego. Dobra, to ten siłownik musimy pasa wziąć, bo go tam przywiążemy. Żeby nie poleciał, bo on jest ciężki, wiesz. W razie W.
Dobra, i... Czy może do końca, tylko nie wiem, czy karabinki tam nie zgnieciemy na tym małym. Chociaż teraz?
Ja ja go wczoraj próbowałem, wiesz, to on tak do pionu stoi i może się wachnąć, dlatego trzeba go przywiązać.
Aha, przywiózł. No to dobra.
No.
To pas.
Trzeba zrobić jakiś specjalny regał na te sterowniki, co?
No, bo to tak pierdolnięte, ktoś coś rzuci i się rozjebie.
No. Ciężki ten siłownik jest. Też jest wypracowany tutaj troszkę. To nie ma co się dziwić, już to wiesz. Godziny robią swoje, nie?
No i to też, wiesz, zależy też w jakich warunkach się robi.
Ja myślę, że to, by, to nie było oryginalnie rozbierane, to pierwsi jesteśmy, co ten mak wyjęliśmy. Czy mak?
Tam pewnie w tamtej tak samo.
Wysięgnik. Tamtej.
Myślisz, tam ktoś coś robił? Może go wyciągnął?
Dobra.
Całkiem.
No to wyciągniemy teraz, będziemy go wyciągać, to się później, wiesz, czym go weźmiesz teraz?
Tu go?
No.
Czekaj, może przełóż się tam przez oczko?
Przez ucho przełożę, przez oko.
Tylko nie wiem, czy jak będziemy ściskali, to oleju nie wyciśniemy.
Nie będzie ściskał.
Chyba że tu złapiemy.
Ale to w sumie i tak nie spadnie.
Dobra, to będzie pewniejsze właśnie. No i tam. On ciężki jest.
O, kawał smoka. Tak się wydaje tylko.
Ale chyba nie ściśniesz, bo zamki są, nie? Tu są zamki?
Tak.
No, tu są zamki, to czyli go nie ściśniesz tak po prostu, wiesz.
Bez odkręcenia tutaj zamka, nie?
No.
W sumie to i tak mocno nie ściskać, by rurki nie zmiażdżyć. Bo tutaj rurka idzie. Tylko aby lekko się ten napiął i...
Dobra, i co? I tu nawet jest ucho do tego, nie? Żeby to podwiesić. Yy, dobrze ja patrzę? Odkręciłeś te ucho?
Nie.
Czekaj.
Chyba. Na pewno nie.
No i tak jeszcze tylko że trzeba odkręcić, tak?
Nie no, bo ja myślałem, że prze-, przekładnia kątowa zostanie, ale teraz tak sobie myślę, że tak i tak trzeba będzie silnikiem odjechać, bo musimy zrobić ten wieniec, co mówiłeś, tak?
No.
Na tym. Na kole zamachowym od silnika trzeba zrobić wieniec, bo jest...
No ale jak skrzynię się wyciągnie, to, to się, to się nie odkręci wtedy koła?
Zęby są zjechane, co? Nie, no jak skrzynię wyciągniemy, to tu.
Dobra, dobra. Daj jeszcze troszkę, lekko, tylko leciutko.
Tu ją rozpołowimy.
Jeszcze trochę?
Tylko raz. No i dobra, bo rurka się nie.
Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, ale silnik tak i tak trzeba będzie.
Dobra.
Dobra. Mieliśmy to robić inaczej, a robimy inaczej. Wszystko podciągamy na jednej wyciągarce przez dwa otwory, przód skrzyni i tył skrzyni. Bo miało być, że tylko tutaj, ale się okazuje, że to trzeba w dwóch miejscach. I co, tylko nam zostało jeszcze...
Yy, jedna śruba od łapy.
To naciągniemy, żeby trochę ją podtrzymać.
Bo ona nam się tu już rozchodzi.
Co?
Już tutaj się rozchodzi.
Już się rozchodzi, jak naciągniemy to żeby... Już wisi, nie?
Mhm.
Dobra, idę na dół, to można odkręcić.
Poczekaj, no byś przytrzymał tutaj na, tą śrubę, a ja kręcę tą łapę.
Aha. Y, tu przez otwór?
No, czekaj.
Ale to trzeba klucz. Jaki tam masz klucz?
dwadzieścia...
Cztery, siedem?
No, no siedem, no.
No, spróbuj, bo żebym mógł założyć klucz. No, założyłem. To jest dwadzieścia cztery.
To masz na błotniku.
To dwadzieścia dwa jest. Dobra, to muszę przynieść. Masz tam dwadzieścia cztery pod spodem, Robert?
Patrzę. dwadzieścia siedem mam.
dwadzieścia cztery.
Nie?
To ja, dobra.
Ale my mieliśmy.
Poczekaj, czekaj, czekaj. A ten klucz? Nie, no mam. Dobra.
Masz?
Mam.
To daj tutaj na górę.
Czym? Był gdzie indziej.
To jest ostatnia od uchwytu, tak?
Tak.
I jeszcze jedno na dole jest.
A jeszcze... To możesz ją odkręcać.
Tak?
No, no.
Tak, skrzynia już wisi.
Dobra.
Wisi skrzynia na łańcuchach. Ja wyciągałem to osiem lat temu w tamtej ładowarce, ale nie pamiętam dokładnie jak, ale tak sobie kojarzę, że też robiliśmy przez dwa otwory. Wtedy jeszcze był ten. Jesienny.
Wyjdzie tam, czy trzeba wybijać?
Tak, tak. Ładnie wyszło.
Dobra, kręca spadła.
Mamy odkręcone. To już tutaj wisi, idziemy teraz zobaczyć. A masz tam lampkę przenośną? Czekaj, idziemy obadać temat. Śruby wszystkie do... Gdzie masz od skrzyni organizer?
Yy, z tamtej strony jest.
A to nakrętka tu spadła, masz ją?
Mam.
To weź do organizera też.
Podkładkę też znalazłem.
Daj. Od razu schowamy. Dobra, idę pod spód zobaczyć. Uwaga, czekaj, tak. Yy, tu nam się już rozchodzi, już wisi na tym, już widać się zrobiła szczelina, już wisi na łańcuchach. Tamte poduszki, co odkręcaliśmy, to tam. Tam jedna poduszka jest, taka łapa, tą łapę odkręciliśmy. Wszystkie przewody odkręcone, tak?
Yy, teoretycznie.
I teraz musimy troszkę... Mamy tą czerwoną łyżkę?
No masz, przyniosłem.
A, czerwona łyżka jest. To światło troszkę jakby... Weź unieś jeszcze, unieś jeszcze tą.
Już.
Troszkę tą skrzynię.
Nie?
I tarcza jest odkręcona od tego. Do góry, do góry!
No, wiem, wiem.
O, dobra.
Który też mam odpychać?
Czekaj. Poczekaj.
To ona tam teraz się blokuje na tym.
Lampka, lampka. A wy przestawiliście ładowarkę do przodu, tak?
Tak.
To nie damy ją do kanału. Chyba że się później cofnie, jak ją... No może się ją odciągnie tyle. Dobra. To wygląda to tak.
Tak naprawdę jak na deski.
No chyba, że na... Zobaczymy, jak to będzie, jak zejdzie na dół. Dobra, odchodzi z tym, teraz musimy po prostu ją od...
Aha, łapa też tam się odsuwa.
Co?
Mówię, że ta łapa też yy, się odsuwa na ziemię. Ja bym musiał tutaj odchylać też. I opuszczać chyba ją. Powoli.
No tak, i tam obserwować na ten. Tak, możemy delikatnie... Czekaj, ja wezmę światło, bo ta lampa mnie oślepia tylko. Muszę ją z drugiej strony wziąć. Może tutaj ją gdzieś damy, nie? Gdzie lepiej. No możesz ją ten, próbować obniżać. Powolutku. Tam, gdzie cewki są, nie, nie zahacza? Tam widzisz, nie? Te miejsce.
Czekaj. Nie, tutaj nie zahacza. Nie. Jest luźna.
No to możemy zjeżdżać.
O, ona chyba już tam w ogóle wyskoczyła.
No to zjeżdżamy na dół.
Dobra.
Powolutku. Czekaj, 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 obejrzymy sytuację. Już mamy ją ile? dwadzieścia na dole. Tam, tam nie zahacza? Cewki nie, nie?
Nie, cewki są luźne.
Przewody wszystkie tam od góry, weź tam zobacz, czy nic nie zostało. Nic nie ciągnie?
No chyba. Nic nie widzę, żeby ciągnął. Tam tak. Tam jest odłączona.
Czekaj, tu jakiś przewód jest, ale on jest odkręcony. Tam przód, ty, no schodzi nam elegancko.
Odpuszczać delikatnie.
No dajemy dalej, no. Czekaj, czekaj, tu muszę ten, odjechać, bo się zahaczyła ta czerwona łyżka.
Masz czy chcesz drugą?
O, czekaj, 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 bo tu trzeba ją... O! Jakaś kostka. Czekaj, bo jakaś kostka, jakiś przewód tu jest. Nie wiem, czy od, od cewek, czy od czujnika to by był. On teraz nie chce przejść.
Podnieść trochę?
Nie, nie, ja tu jakoś go przełożę.
Dobra.
O. Żeby się nie rozwalił, to chyba jest od cewki. Dobra, kładziemy. Ładnie idzie. O, czekaj, czekaj, czekaj. Wiesz, co jest źle zrobione? Trzeba było te łańcuchy skręcić, nie?
A, no.
Bo się przesunęły na pewnie na tym, na haku, co?
Tak, wiem, o co chodzi.
Może weź tam czymś jeszcze skręcimy, co? Chociaż tu już zaraz będzie... Może zaraz, zaraz będzie na ziemi w sumie to. Przy wkładaniu trzeba to będzie...
Może, chyba że zblokuję tu jedną stronę, żeby druga się...
A nie, dobra, dobra, to zejdzie.
To paleciakiem tam.
Nie, nie, będziemy musieli ładowarkę cofnąć i ją dać do tego, do kanału, bo...
Mhm.
To cofniemy ładowarkę, pół metra to nic nie szkodzi.
To czekaj, to musimy teraz ją podwiesić do ładowarki.
Nie, mi się wydaje, że tyle łańcuchy jak się na oprą o ten, to nic im nie będzie.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi?
No, to chyba, że będziemy yy, przesuwać i cofać łańcuch.
O ramę. No, bo, bo tu trzeba z pół metra cofnąć, żeby do kanału ją wsadzić, bo inaczej nie wyciągniemy. A jak robiłeś? Kręciłeś za wał, czy jak?
Yy, za koła.
Aha, za koła, bo można też wałem pokręcić. No to próbujcie za koła. Czekaj, ja zobaczę ten, czekaj, czekaj. Zrobimy ujęcie, jak to wygląda tutaj od góry. My ją tak podwiesiliśmy. O, już teraz Ładnie zeszła. Przez te dwa otwory. Yy, I tutaj daliśmy do przodu, żeby było w linii. Ale teraz musimy trochę cofnąć ją, żeby do kanału się zmieściła. Bo tak...
Wiesz co, ja bym ją opuścił teraz całkowicie, żeby się oparła.
Co? I do skrzy...
I wtedy byśmy odjechali, żeby ona już y, częścią...
Ale zobaczmy, co się stanie, bo tak byśmy mieli go...
Tylko że teraz mam naprężony i wiesz, bujawkę robimy.
Ale postawimy pale...
Wiesz, o co chodzi?
Palety. Yy, bo ja specjalnie dałem trochę wyżej tutaj wszystko, żeby...
No, no.
No dobra, zobaczmy, czy ten.
To mi chodzi o to, że jak przesuwamy, to naprężamy to i podnosimy skrzynię teraz. Że robi się yy, łuk taki.
Wiem, yy, no bo się, bo się chodzi o to, że łańcuch potrzebuje być dłuższy trochę, nie?
No i zagięcie. To dobra, spróbujmy tak, może pójdzie.
To spróbujmy cofnąć ten, cofnąć i...
Co? Dobra, i łańcuch trzeba puścić.
Ale czekaj, bo tu jeszcze mamy ten podstawione. Yy, nie możemy cofnąć. Mamy silnik podstawiony.
A on stoi do tym?
No tak, bo on tam...
Aha.
Hmm. Dobra, trzeba to przemyśleć. Wyłączamy się na razie. Dobra, zabraliśmy tą podpórkę. Trzyma się na poduszkach, bo jeszcze ta przekładnia kątowa trochę waży, to ten silnik tak trochę się... Ten. Później to podstawimy dla stabilności, jak odjedziemy. Dobra. Patrz, już jest, zobacz ile mamy ten. Jeszcze kawałek. Pod... Przejedźmy ten ładowarką.
Dobra. Dobra, jesteście?
Dobra, jest elegancko. Dobra, ja trochę ją dam na dół. Dobra, tam zobaczę teraz na dole, jak sytuacja wygląda. Szkoda, że nie mamy kanału bezpośrednio nad tym. No możesz go ten, możesz spróbować ją dać na dół jeszcze skrzynię.
No, tak patrzę, że nam nie starczy długości.
Ale to podłożymy palety albo coś, wiesz?
Dobra.
Nie musimy do samego dna ją ty.
A, i tu?
Tyle to ja bym...
Jest. Jest.
Dobra, dobra. Daj, da, dawaj na dół, ja ten, ja ją naciągnę teraz.
Yy. Dobra, to trzeba jakieś palety przynieść.
Czekaj, kamera spadła. Kurczę. Cała? O, z tymi kamerami to się mamy. Będzie coś widać? No, ten Robert, daj, daj jeszcze na dół. Śmiało, śmiało.
I elegancko, plan wykonany. Powiodło się nam. Skrzynia wyjęta jest. Dużo tam mamy tego łańcucha? Z metr?
sześćdziesiąt centymetrów.
No to trzeba palety, bo tyle nam nie wystarczy, żeby ją...
No.
O, na beczki.
Beczki jeszcze jakieś...
Na beczki położymy coś ten i... Nawet te deski z kanału można.
Słuchaj, idę jeszcze paletę taką małą, wąską mam.
Albo paletę małą, no. No tylko tymczasowo, za chwilę ładowarką odjedziemy i skrzynię wyciągniemy z kanału. I zaraz będzie demontaż i zobaczymy. E, tak, na pewno jest uszkodzona pompa jazdy. To na bank i od pompy jazdy pewnie się wszystko zaczęło, bo nie podawała na sprzęgło hydrokinetyczne i na sprzęgła cierne. Bo ta jedna pompa podaje właśnie na sprzęgło hydrokinetyczne i na powershifta na sprzęgła cierne. No, ale kontrolka nam się świeciła już dwa lata, także jeździła dwa lata ładowarka, tak praktycznie już można było ją remontować, ale nie było kiedy. No i tu odkręciliśmy te cztery śruby, żeby odkręcić ten zmiennik. I tak to wygląda. I co? I weźmiemy tę ładowarkę na mycie. Jak wyjmiemy skrzynię, to się weźmie ją na mycie jeszcze. Będzie można wszystko ładnie wymyć. No i beczki te trzeba zabrać na bok.
Czekaj, dobra.
No czekaj, beczki od razu postawimy.
Nie, najpierw tą, zaczynamy od góry deski. Najpierw paletę, potem beczki.
Dobra, ale beczki...
O, żeby beczki stały na palecie i tą dechę damy na górę.
Aha.
I opuszczamy.
Na przyszłość trzeba te łańcuchy skręcić, bo widzisz jak one ten, nie? Dobra, teraz ostrożnie, bo zaraz się oprze. Czy beczki bardziej w tą? Nie, ona...
Yy, może być.
Nie, ona...
No, no tam
Czekaj, na cepki trzeba uważać. Ty no, jest!
jest.
Sukces! Łańcuchy luźne, skrzynia stoi.
Dobra, starczy.
Czekaj, starczy już. Czekaj, jedną stronę trzeba, bo tak tak trzeba łańcuch, żeby ją zabrać, nie? Tu jedną stronę trzeba ten. Siedemnastki trzeba, bo to nie pójdzie ręcznie. No i elegancko. Tutaj to mieliśmy urwane już wcześniej te przewody. To te przewody, co mówi, że przy myciu się, tak?
Tak.
No.
Dobra, te klucze trzeba ten, powyciągać, to wyjeżdżamy.
A, ale ciekawe, trzeba jeszcze ją umyć przed rozebraniem. Dzisiaj tłusty czwartek. Była cał, był cały karton. Zostało trzy pączki. Trzech majstrów akurat po jednym. Żeby się nie zaczepiły nigdzie. Jeszcze, jeszcze możemy jechać. Elegancko. Odjechała. Wszystko. Dobra. Lampka spadła. I tak to wygląda. Teraz ją wyciągamy. Na paletę, na pale, paleciakiem się zabierze na stanowisko demontażu i ładowarkę z powrotem na kanał.